Witam, wszyscy zastanawiają się, czy w Odrze są jeszcze ryby. Ja uważam, że na pewno są. Pamiętajmy, że ścieki były wypuszczane często do różnych rzek, ryby sobie z tym poradzą. Tutaj na pewno powinniśmy się zastanowić, co dalej z rybami i z połowami ryb. Czy nie lepiej po prostu zastanowić się nad tym, żeby nie łowić ryb gdzieś w okresie dwóch lat na Odrze i dać jej trochę oddechnąć, bo to by było chyba może najlepsze rozwiązanie. Trzeba wziąć pod uwagę jeszcze to, że ryby kumulują w sobie toksyny. Co wy na to? Pozdrawiam oczywiście wszystkich wędkarzy i przy tej wielkiej tragedii myślę, że jedynym chyba dobrym rozwiązaniem będzie wstrzymanie się na bardzo, bardzo długi okres od połowu ryb. Pozdrawiam, siema, daj łapkę w górę. Jeśli masz jakieś pomysły, to napisz. Hej.